Ludzie, którzy tych flag właśnie używają, chodzą z nimi, są pewnego rodzaju fetyszystami. Po prostu widzę, że sprawia im to właśnie przyjemność, wielką jakąś ekstazę. Okej, niech to sprawia przyjemność. Ja po prostu nie lubię, gdy ktoś pod różnymi płaszczykami próbuje wmawiać mi pewne teorie, tak jak mamy tutaj przykład tego 11 listopada, gdzie środowiska stricte faszystowskie, obóz narodowo-radykalny, faszyści, którzy po prostu w latach 20. bili ludzi na ulicach, Żydów na ulicach, getta ławkowe, całe lata 90., ataki na ludzi o różnym kolorze skóry, przepraszam, różnych poglądach, organizują manifestacje i określają się, że są patriotami, tak? I oczywiście mówią, że ich patriotyzm jest najlepszy, że oczywiście od razu mówią, kto jest patriotą, kto nie jest patriotą, więc patriotą nie może być w Polsce oczywiście gej, lesbijka,
Ateista.
ateista i tak dalej, i tak dalej. No dzisiaj dosłownie wychodząc z domu widziałem nowy dalszy ciąg. Dzisiaj miała być akcja happening pod pomnikiem Dmowskiego w Warszawie. Zebrała tam się grupa kilkudziesięciu kiboli, kibiców Legii Warszawa i krzyczeli przed żydowską okupacją. Nie wiem, co ma oznaczać takie hasło.